W piątkowy dzień na sieradzkim rynku miał miejsce kolejny przystanek Tour de Konstytucja pod hasłem Jesteśmy za godnością. Impreza rozpoczęła się od zbiórki krwi, w której uczestniczyli mieszkańcy Sieradza, w tym pracownicy szpitala. Akcję koordynowali wolontariusze, pracownicy z Centrum Krwiodawstwa w Łodzi. Prezes HDK PCK Strażaków przy OSP w Sieradzu Ryszard Chrzanowski oraz dyrektor Szpitala Wojewódzkiego w Sieradzu Jacek Śmigielski.
My to wszystko robimy dla potrzebujących, no, bo ludzi bardzo dużo potrzebujemy i dla mieszkańców Sieradza między innymi.
Jako klub pomagamy tym, którzy potrzebują pomocy i tym osobom lub organizacjom, które się też do nas o tą pomoc zwrócą, ponieważ jest to, myślę, bezcenny dar.
O godzinie 16 rozpoczął się przystanek Tour de Konstytucja oraz blok imprez towarzyszących.
Pierwszy raz jesteśmy w Sieradzu, bardzo się cieszymy. Co prawda próbuje nas zwiać stąd, ale my się nie damy. <laughs> Absolutnie się nie damy i wbrew wszelkim przeciwnościom losu właśnie, że przeprowadzimy przystanek Tour de Konstytucja, a jak tutaj rozmawiałam z panią Renatą, nie ostatni. Pierwszy, ale nie ostatni. Na początku pozwólcie, drodzy, że powitam was bardzo serdecznie w pierwszej kolejności, bo wy jesteście tutaj absolutnie najważniejsi jako uczestnicy, także witam i kłaniam się nisko za to, że przybyliście. Również chciałabym serdecznie powitać jedyną i niepowtarzalną Danutę Przywarę, przewodniczącą Rady Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Jest z nami również pani mecenas Ewa Stąpor-Nowicka, przewodnicząca Komisji Praw Człowieka, Okręgowa Izba Radców Prawnych w Łodzi. Witamy serdecznie. Powitajcie równie ciepło pana sędziego Wojciecha Hermelińskiego, sędziego Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku i byłego przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej. Jest z nami również pan mecenas Witold Pawliński, również Okręgowa Izba Radców Prawnych w Łodzi. Cała preambuła jest ważna, cała preambuła jest piękna, ale to ostatnie przesłanie wtedy, kiedy padają słowa, że wzywamy wszystkich, którzy tę konstytucję będą stosowali, wzywamy, aby czynili to dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, uważam za taką podstawę i najistotniejsze. Bo musimy pamiętać, że godność, która jest w artykule 30, jest matką, korzeniami, źródłem wszystkich innych podstawowych praw.
W Sieradzu właśnie jesteśmy 50, to jest nasz 57. przystanek w turze. Kończymy ten tour. Przed nami jutro jeszcze Grudziądz, Lato z Radiem i z Telewizją Polską, a pojutrze okolice w Buku, w zasadzie jest tak to ustalone pod Poznaniem, miejscowość, gdzie kończymy tour 60. przystankiem. Niezależnie od tego, kto jaką opcję polityczną lubi, za którą głosuje i tak dalej, to jednak chyba wspólne dobro i dobro naszego kraju powinno być dla nas najważniejsze. Jakkolwiek to nie brzmi.
Dobro naszego kraju no to jest nasze dobro i dobro naszych rodzin i dobro i przyszłość zresztą, jaka jest przed nami i przed naszymi rodzinami.
Ale znacie na pewno Państwo taką postać, która bardzo wiele dla dzieci zrobiła, czyli Janusza Korczaka. I on miał cały system, całą swój taki katalog tych postaw, które powinniśmy w szczególności uwzględniać dobro dzieci. I co prawda nie sam Janusz Korczak, ale później skatalogowano to. Natomiast chcielibyśmy się zapoznać z prawami dzieci właśnie Janusza Korczaka.
Już się śmieje, nosek mu drży.
Nic się nie dzieje, tak? Ja też wrócę po bombona jednego, bo dam swojego.
Deszczyk był, a teraz wyschły łzy.
Dziękuję. I machamy.
Niebo rozjaśnia się samo.
Uwaga, kochani, obracamy się, wszystkie dzieci za nami też się oczywiście obracają.
Mały uśmiech jak tęcza, już dobrze.
Idziemy w dół.
W ostatniej części wydarzenia na scenie spotkali się młodzi początkujący muzycy Marcin Celej i zespół Dzikie Śledzie. Wokalista Natan Gryga, m.in. uczestnik Szansy na sukces. Część muzyczną zakończył sieradzki bard Piotr Cajber. Na obszerną relację oraz rozmowy z uczestnikami i organizatorami zapraszamy do środowego serwisu informacyjnego. To był bardzo wyjątkowy dzień wypełniony chęcią pomagania innym, wspierania słabszych, chorych, wzajemnego szacunku i poszanowania do prawa do godności. Pani Renata Zasińska i Stowarzyszenie Jestem Kobietą dziękują wszystkim, którzy wsparli organizację i uczestniczyli w wydarzeniu.